Dzień dobry, panie senatorze. Senator Zygmunt Frankiewicz, kiedyś prezydent Gliwic, obecnie również szef Związku Miast Polskich. Miło pana spotkać, panie senatorze.
Miło również.
25 lat polskiego samorządu to jest też 25 lat pańskiej władzy w samorządzie gliwickim, więc myślę sobie, że pan pamięta czasy początków polskiego samorządu po reformie. I chciałem pana zapytać, jak pan patrzy na tamte czasy, to czego samorządowcy wtedy nie umieli? Z czym był największy kłopot? Jakie były wasze początki?
Nie mieliśmy przygotowania administracyjnego na przykład. To byli ludzie głównie Solidarności, którzy z władzą i administracją nie mieli nic wspólnego i musieli się od zera uczyć.
Ale bardzo chcieli być w samorządzie?
No nie, ja sądzę, że to bardziej poczucie obowiązku było, bo jeżeli się działało w podziemiu, w komitetach obywatelskich, później trochę z plebiscytu dostawaliśmy się do rady, no to konsekwencją było reformować to wszystko, co żeśmy zastali, co wymagało tych reform. A ten brak doświadczenia to nawet nie był taki bardzo zły, dlatego że nie można było kontynuować tamtych obyczajów, tolerować wszystkiego, co żeśmy zastali. I do tej reformy, do nowych warunków pracy w zasadzie nikt nie był przygotowany. I wtedy, co ciekawe, bardzo duże znaczenie mieli ludzie, którzy pochodzili z uczelni.
Bo?
No, tak było, że z uczelni bardzo dużo osób znalazło się we władzach zarówno tych stanowiących, jak i wykonawczych samorządu, czyli profesorów, doktorów, adiunktów. I myślę, że to dlatego, że oni się szybko uczyli i byli wtedy bardzo tacy ideowi. Teraz się to pozmieniało.
A jak pan pamięta ten czas, kiedy przyszła już kampania wyborcza, kiedy to już nie był jakiś plebiscyt, tylko to były normalne, bezpośrednie wybory. Jak pan pamięta polskich wyborców z tamtych czasów? Jak oni podchodzili do prawa wybrania sobie przedstawicieli w samorządzie?
Myślę, że zawsze wyborcy byli i są troszeczkę mądrzejsi niż się politykom wydaje. Czyli na przykład w tej chwili, wtedy też tak było, tylko skala była minimalna. Wielu skupiało się na autopromocji, na PR-ze. I to miało zastąpić merytoryczną pracę i osiągnięcia. No i ludzie to się na to może i nabierają, ale krótko. I w samorządzie zaczęły obowiązywać takie zasady, że albo masz wyniki, masz się czym wykazać, albo odchodzisz.
No dobrze, ale ludzie, którzy wybierali, wiedzieli, kogo wybierają, po co wybierają, jakie będą wasze kompetencje, do czego im będziecie potrzebni?
Długo te kompetencje były nierozpoznawalne. Myślę, że do końca nie są.
A dziś są pańskim zdaniem?
Nie, do końca nie, ale już jest oczywiście znacznie lepiej.
Ale ja myślę, że ludzie wiele rozumieją z tego przekazu, potrafią twardo, realnie oceniać, co jest prawdą, a co nie, co się zmieniło na korzyść, a co powinno się zmienić, a się nie zmieniło. I ja kiedyś robiłem takie badanie, wtedy kiedy było dyskutowane ograniczenie liczby kadencji, które można pełnić w samorządzie. I była taka retoryka, no szczególnie pana posła Kaczyńskiego, prezesa, że tworzą się sitwy takie zasiedziane i trzeba to rozwalić, tak, rozgonić i po to jest ta zmiana potrzebna.
Rozgonić.
Ja owszem, dostrzegam ten problem, ale on nie jest ważniejszy od tego, jaki mamy z ludźmi, którzy mają cechy przywódcze i wiele innych cech, które trzeba mieć, żeby dobrze zarządzać gminą. I myśmy taką kadrę osiągnęli, dopracowaliśmy się tego. I to jest wartościowe. Nie należy tych ludzi hurtem wyrzucać, skazując na niewiadomą.
No ale...
Więc ja wtedy zrobiłem takie badanie. Statystyką się kiedyś zajmowałem między innymi. I to było badanie statystyczne ograniczone do miast na prawach powiatu, bo sam to w zasadzie robiłem, w związku z czym tam moce nie za duże, więc tylko 66 miast, tych największych. I patrzyłem, jakie są osiągnięcia miasta. Te osiągnięcia miast były mierzone wynikami w przeróżnych rankingach. Wziąłem te bardziej wiarygodne, było ich paręnaście, zagregowałem wyniki. To było już wiarygodne. I zobaczyłem, jakie są wyniki wyborcze.
I co wyszło?
I bardzo ciekawie wyszło. Mianowicie ci wieloletni prezydenci osiągali największe efekty. A efekty?
Efekty czy poparcie społeczne?
No, ja wcześniej powiedziałem, że to poparcie bierze się z efektów. I były tylko trzy przypadki, które odstawały od tej zasady. To znaczy niewiele się działo w mieście, tych nagród niewiele, rankingów wygranych mało, albo w ogóle, a jednak wielokadencyjny prezydent. I co się stało? To było niedługo przed wyborami samorządowymi. Wszyscy trzej przegrali. No to jest jakiś konkret w tych, jakiś argument konkretny.
To skąd się bierze pańskim zdaniem taki upór władzy centralnej przy tym, żeby jak najkrócej pozwalać rządzić samorządowcom w swoich placówkach, albo w każdym razie to ograniczyć?
Na pewno jest taki problem, o którym wspomniałem. To znaczy szczególnie w mniejszych gminach, gdzie to uzależnienie od wójta jest większe, to jakiś problem tak zwanych sitw
Może istnieć.
istnieje. Skala może nie jest tak duża, jak się wydaje, jak mówili, ale nie neguję, że takie zjawiska też mają miejsce. Ale trzeba dać tym społecznościom lokalnym możliwość posprzątania na własnym podwórku i to się dzieje. Nieraz długo trwa, ale się dzieje.
Skąd wynika? To jest konkurencja polityczna i chęć jednak, jeżeli chodzi o PiS, to osłabienia samorządu. I to osłabianie się na różnych polach odbywa na ogromną skalę, nie tylko finansowe. To są kompetencje, no i wszystko inne.
A to jest pańskim, ja wiem, ale to jest pańskim zdaniem spór polityczny i nieważne, kto byłby w opozycji, ale jeśli będzie miał taką postawę jak pan, to będzie zawsze przeciwko PiS-owi, a PiS przeciwko niemu. Czy to jest spór o kształt państwa, jaki sobie tam wymyślono?
Znaczy, to drugie na pewno ma miejsce. To znaczy filozofia państwa. Według PiSu państwo centralistyczne, mocno scentralizowane, no trochę jak PRL, to jest synonim silnego państwa.
Model docelowy.
Wszechwładna władza centralna. W zasadzie to tam są już takie głosy, że tego prezydenta, wójta to premier powinien powoływać. No i to już jest powrót do PRL-u. Już niewiele by zostało z tej niezależności, samodzielności gwarantowanej konstytucją notabene. No i taką mają filozofię państwa. Nie zgadzam się z tym fundamentalnie, no ale każdy może mieć swoje wyobrażenie o tym, jak powinno wyglądać silne państwo.
Wie pan, konstytucja konstytucją. Ja pamiętam, że pan prezes Kaczyński powiedział kiedyś, no nie przyporządkuję teraz żadnej daty do tego, ale świeżo mam to w pamięci. Nie będziemy wspierali samorządów, które będą warczały na rząd. Tam się nie zakłada waszej samodzielności.
W ogóle.
Wy macie być po stronie rządu.
Tego nie ma w podświadomości. To jest według sposobu myślenia obecnej władzy, to jest administracja, to są władze lokalne podległe w pełni rządowi. No i to jest absurd, to już nie jest samorząd. Wtedy to nie działa jako samorząd z wszelkimi konsekwencjami i największą stratą dla mieszkańców, dlatego że oni z tego korzystają, że ta władza jest niezależna.
A panu się nie wyda... A panu się nie wydaje a propos mieszkańców, że wyniki wyborów parlamentarnych no od 8 lat z całą pewnością pokazują, że taki model zyskuje poparcie społeczne?
Nie sądzę. To znaczy ja myślę, że po pierwsze PiS to skrywał. To nie było tak mówione całkiem otwarcie, że będziemy niszczyli te samorządy, że będziemy im zabierali pieniądze, że taki system kliencki będziemy wprowadzali, to znaczy dajemy tylko tym, którzy
Nie warczą na rząd.
nie warczą, pocałują w pierścień i tak się będą zachowywali. Tak wiele samorządów się już zachowuje niestety. Więc tego nie było widać. Po drugie, taka filozoficzna rozprawka na temat, jak ma być państwo skonstruowane, ile niezależności i na czym polega ta demokracja lokalna, to myślę, że szybko nie dociera do wyborców. Teraz może dotrze, bo samorząd też bardzo jednak o tą samodzielność swoją walczy. To jest wartość. To dzięki temu zmieniła się Polska. To jest dla mnie ewidentne.
I po to macie swoją Nie wiem, jak to nazwać, emanację polityczną w postaci Stowarzyszenia Tak dla Polski?
Bez tego nie byłoby tych zmian. Tak, dokładnie. To jest polityczne stowarzyszenie osób fizycznych, czyli wójtów, burmistrzów, prezydentów, starostów, które walczy o to, żeby nie zniszczyć samorządu w Polsce.
Ja wiem, tylko ono w swojej istocie zaprzecza takiemu twierdzeniu, często powielanemu w środowiskach samorządowych, że nie wiem, dziura w drodze nie ma kolorów politycznych.
Ale oczywiście, ja to potrafię pogodzić i to łatwo.
No to jak pan to powie?
Oczywiście, że dziura nie ma barwy politycznej i tak samorząd przez dziesięciolecia się zachowywał, stronił od centralnej polityki. I to było dobre. Tak być powinno.
I co się stało?
Teraz jest wyższa konieczność, dlatego że następnej kadencji PiSu samorząd nie przetrwa. I tak jak powiedziałem, stracą na tym przede wszystkim mieszkańcy tych gmin, miast.
A wiedzą o tym?
I samorządowcy wiedzą, część mieszkańców na pewno wie, a część zapewne nie.
Nie, mieszkańcy czy o tym wiedzą.
I żeby to rozpropagować, czyli informować o zagrożeniu i postawić jakąś tamę tym złym zmianom, to samorządowcy utworzyli stowarzyszenie, które o to walczy. Z niezłymi skutkami, prawdę mówiąc, bo już wiele rzeczy było nagłośnionych, wręcz zablokowanych, takich niekorzystnych zmian, a przynajmniej to niszczenie zostało nagłośnione i jest w świadomości. Inaczej może by nikt o tym nie wiedział.
Ale praktycznie, co mówicie mieszkańcom tych małych ojczyzn o stosunku władzy centralnej do samorządowej, co może się przekładać na ich różne niedostatki?
To przykłady.
Jak im to pokazujecie?
Taki gliwicki jest mi bliski. My zaplanowaliśmy dawno temu budowę szpitala w Gliwicach. To jest pięta achillesowa Gliwic. Tam wiele rzeczy już jest zrobionych, jedna duża została do zrobienia. Remontowanie obecnych szpitali jest bezsensowne. Trzeba zbudować nowy szpital, który połączy te wszystkie dotychczasowe obiekty, stworzy warunki dla XXI wieku w szpitalnictwie. I mieliśmy na to pieniądze. Dochody Gliwic stosunkowo duże były. Z wieloletniej prognozy finansowej wynikało, że nawet jesteśmy w stanie to sami sfinansować. Ten szpital ma kosztować teraz aż 800 milionów złotych. I dokładnie taką kwotę w perspektywie tej prognozy finansowej decyzjami PiSu zostały obniżone dochody Gliwic. Czyli tych pieniędzy nie ma na ten szpital. Miał być szpital. No więc to już jest czarno na białym i to się da wykazać. W tym roku sto parędziesiąt milionów mniej, bo obniżane dochody własne, zwiększone wydatki, inflacja i teraz w projekcie tego budżetu, dokładniej w ustawie okołobudżetowej, bez słowa tłumaczenia, coś co PiS wprowadził, żeby w części rekompensować ubytki z dochodów z PIT-u, czyli subwencja rozwojowa, miała być co roku, obliczenia, wzór, wszystko jest w ustawach. Nie ma, nie zaplanowano, nie będzie subwencji rozwojowej. A te miasta są już może nawet poza granicą bankructwa. Gdyby nie takie okazjonalne, epizodyczne transfery z budżetu państwa, uznaniowe, głównie dla swoich, ale trochę dostaną, po trochę dostaną wszyscy. Gdyby nie to, to część tu miast naszych śląskich nie wypłacałoby pensji.
A nie zdaje się panu, że tak dla Polski to jest jednak taki byt, który powoduje na tej opozycyjnej wobec centralistycznych zapędów władzy stronie no mnożenie bytów.
Nie.
Wytwarza jakąś konkurencję i to czasem widać między wami a politykami sensu stricto.
Nie. Znaczy właśnie, tak to niestety u niektórych polityków jest postrzegane, ale to nie jest postrzeganie jakiegoś problemu systemowego, tylko personalnego. Dlatego, że śmiem twierdzić, że rozpoznawalny burmistrz, prezydent, starosta jest bardziej popularny i może dostać więcej głosów niż wieloletni poseł. I wejście takich ludzi z samorządu na listy partyjne w wyborach może tym drugim obniżyć szansę na ponowny wybór.
Czyli co, liderzy mają problem?
To jest konkurencja, ale dla partii to jest zupełnie inny wymiar. Mianowicie dla partii to są dodatkowe głosy, dlatego że na tego prezydenta zagłosują ci, którzy na partię daną by nigdy nie oddali głosu. I można mieć o jeden mandat więcej, czyli ten dodatkowy mandat, załóżmy, że bierze ten człowiek z samorządu. No ale ci posłowie czują się zagrożeni i są napięcia w partiach. Tak to wygląda.
Wie pan, no, trudno byłoby jakoś szczególnie intensywnie szukać takiego przykładu, ale sobie wyobrażamy sytuację, gdzie lider partii w regionie ma prawo, czy oczekuje, że będzie najpopularniejszym politykiem, ale jego bezpośredni, silny konkurent jest jednocześnie bardzo popularnym samorządowcem, no i na listach jest kłopot. Bo nagle się może okazać, że samorządowiec z piątego miejsca wygra z tym na jedynce.
No ale dokładnie tak może być i co więcej, dobrze by było, żeby tak było, bo wtedy cała opozycja będzie miała więcej głosów. Jeżeli się działa inaczej niż tak, jak pan redaktor to właśnie powiedział, to znaczy, że się działa na szkodę wyniku opozycji. A przecież wszyscy deklarują, że te wybory są najważniejsze i trzeba je wygrać.
A to co, liderów mamy kiepskich? Czy macie kiepskich?
Może za słabych w swoich partiach, żeby sforsować ten opór dla dobra sprawy. A chyba ta sprawa jest jednak najważniejsza.
A myśli pan w takim razie, że te wybory parlamentarne, które no za rogiem, to będą także wybory o to, jaka będzie przyszłość samorządów?
No to na pewno. Już
A to pan wyobraża sobie, że wygrywa PiS i co wtedy?
kontynuuje tylko to, co zaczął, już niedaleko mu do końca. I te samorządy zaczną już wyraźnie być niewydolne. W tej chwili wszyscy cienko piszczą z powodu zbyt małej subwencji oświatowej, która w stosunku do PKB gwałtownie maleje. I no, nie da się utrzymywać tej oświaty za takie pieniądze, które z subwencji przychodzą. I to dotyczy już wszystkich gmin, nawet tych miejsc wiejskich, które jednak są przez ten rząd lepiej dużo traktowane.
Ale samorządy są częścią konstytucji naszej, są wpisane w nią.
No i co z tego? Przecież ta konstytucja jest traktowana jak świch papieru. Przecież prawie w każdej ustawie legislatorzy senaccy, jestem z Senatu, więc to znam najlepiej, piszą, że to jest sprzeczne z, i tu wymieniają kolejne artykuły konstytucji. I co z tego? I jest pomimo naszego weta uchwalane przez Sejm, wchodzi w życie. To niestety nie mamy państwa praworządnego już. To jest naprawdę gra o wszystko. Bo jeżeli nie będzie tej praworządności, to każdy obywatel będzie się mógł czuć zagrożony. Jak nie będzie demokracji, pójdziemy w ślady Węgier, a później Białorusi. I czy będzie tak fajnie? Za tym pójdzie gospodarka. Jak zresztą już siadła ta gospodarka, już widać, że to finansowanie rozrzutne na kredyt zaczyna tak obciążać nas, że tej inflacji szybko nie zgasimy, że no niestety będziemy biedniejsi, na pewno względem innych niż jesteśmy w tej chwili, a może i bezwzględnie biedniejsi. To jest staczanie się państwa. Jak ktoś tego nie widzi, to znaczy, że nie chce widzieć albo jest ślepy.
A może po prostu łatwiej jest zobaczyć silne państwo jednej twardej ręki niż elastyczne, które być może na więcej pozwala, ale też wymaga decyzji od nas, wymaga jakichś aktów demokratycznych, jakichś wyborów.
Oczywiście.
A tu ktoś za nas załatwia różne ważne sprawy.
Oczywiście. Tak, w PRL-u było wygodnie, w zasadzie nie trzeba było decydować, nie było trudności w wyborze operatora dla telefonu, nie było telefonów, był jeden operator i tak dalej, i tak dalej.
Było telefonu.
Szło się do sklepu, kupowało się to, co było, bo były puste półki. No niestety to wygląda na powrót do tego PRL-u i to taki gwałtowny.
Ale pan zna swoich kolegów, samorządowców, którzy reprezentują trochę inny punkt widzenia na kontakty z władzą, ale zna i pan na pewno, co oni mówią.
Niewielu. Nie.
Mają takie same problemy samorządowe jak wy.
My musimy się tak zachowywać, bo mamy już tak osłabioną gminę, że jak będziemy podskakiwali, to nie dostaniemy tych uznaniowych transferów z budżetu państwa, też zresztą na kredyt i No, nie będziemy mieli jak zapłacić nawet nauczycielom pensji.
Więc tak to działa.
Tak to działa. To jest ten klientyzm. I oni po cichu wprost mówią, byle się ta władza natychmiast skończyła, bo my już ledwo zipiemy. Poza tym represyjność tej władzy, tych ustaw, które się tworzy, jest niesamowita. To po prostu jak się nie podporządkowujesz albo nie wykonujesz poleceń, albo nie robisz tego, czego się wręcz nie da zrobić, to płacisz personalnie kary, masz no, trudności z prawem, zarzuty i tym podobne rzeczy.
A
To nie są drobne sprawy.
jak pan patrzy na tę perspektywę nieodległą już, bo 40 chyba kilku dni, to pan ma nadzieję, czy pan się obawia?
Jedno i drugie. To znaczy jestem przekonany, że ta opozycja jednak wygra, że w końcówce kampanii, jak się każdy tak dobrze zastanowi, jakby chciał, żeby Polska wyglądała w najbliższych latach, to jednak trochę się zmienią te proporcje i wtedy będzie trzeba naprawiać państwo. To będzie może jeszcze trudniejsze niż wygranie tych wyborów, bo zdewastowane jest praktycznie wszystko. Instytucje, służby, ten samorząd, oświata, czego nie dotknąć, a problemy nierozwiązane, takie jak zdrowie na przykład. Także to będzie gehenna, jeszcze w trudnych warunkach. Państwo wydrenowane z wszelkich funduszy, wszystkie zasoby wydane na dwa pokolenia w przód, a ta władza mówi, że na wszystko ma pieniądze, tylko że już wiele więcej się nie da zadłużyć. Więc to będzie bardzo trudne, ale też no, są zagrożenia, bo jeżeli jednak wygra PiS, to my będziemy mieli szybko Białoruś i już później zmienić tej władzy może się nie dać przez wiele, wiele lat.
Zygmunt Frankiewicz, senator Zygmunt Frankiewicz, wieloletni prezydent Gliwic, szef Związku Miast Polskich, był naszym ekspertem w tych obszarach. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie senatorze.
Ja również za może trochę przykrą rozmowę, bo tematy takie, ale dziękuję za to, że mogliśmy porozmawiać.